Nie będzie już.
Nie będzie piosenek?
No bo ja nie mam jak wybierać. Nie będzie niczego. Kononowicz przyjechał.
Nie. Koniec. Nie no, puść tą playlistę swoją.
No ja nie wiem, co będzie tam dalej lecieć, zobaczymy.
Gdzie mnie tu chłop prawą?
Bokiem, co ty robisz?
No bo tu mnie biorą prawą, ja chcę ich puścić lewą.
O kur...
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Aaaa! What the fuck?
Padł!
Hello there.
Ale jestem w trasie jeszcze. Jestem w trasie.
On do niego padł.
Kicek! Czy ty jesteś?
Ojej.
Kicek chyba leży na boku.
<laughs>
Kicek, co się stało?
Readon!
Odezwij się, żyje.
Ty frajerze jeden! Ja nie mogę! Co za pajac! Jak można nie umieć tak jeździć, no?
Tak, patrzę na twojego live'a, ty załamany.
No nie wierzę, no. Dzwońcie po pogotowie.